Hej, wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie serii Pokemon LeafGreen. No cóż, dzisiejszy film na początek może zaczniemy od drobnego pokazu menu głównego gry, bo z takowym jeszcze nie mieliśmy okazji się spotkać. Menu główne jest dopiero dostępne, kiedy zapiszemy grę, no i wtedy właśnie możemy sobie wczytać grę lub po prostu zacząć nową grę, jeżeli mamy już save'a. No oczywiście my lecimy dalej z naszym gameplayem. No i w Pokemon Fire Red i w Green jest coś nowego, takiego jak to, co było w poprzednim filmie. Czyli ostatnio opuściliśmy laboratorium profesora Oaka. Znaczy no... Tak, no zmierzyliśmy się z Garym. No i później wyszliśmy, później odwiedziliśmy nasz dom. No i zapisaliśmy na ścieżce pierwszej. Także lecimy z grą dalej. No i tak, nasz Pokemon, jak on to się ma? No, nasz Charmander nie ma się wcale najgorzej, ale w dzisiejszym filmie udamy się do nowego miejsca, jakim jest kolejne miasto, właśnie Viridian City, do którego prowadzi ścieżka pierwsza. Właśnie w Pokemonach mamy tutaj ścieżki od 1 chyba do 26 czy tam 4. No i tak, tu kogoś mamy. Cześć, pracuję w Pokemon Marcie. Jest to jeden z sieci sklepów sprzedających różne rzeczy. Proszę nas odwiedzić w mieście Viridian. A, wiem, dam ci próbkę, proszę bardzo. No i dostaliśmy od gościa Potiona. Potion już wiemy, co robi, ale nie mieliśmy okazji go użyć, a i w najbliższym czasie chyba nie będziemy mieli okazji. No cóż, w każdym razie napada na dziki Pokemon. I czy to jest nowy Pokemon? Nie, PJ'a już znamy. Ale dobra, szybko go rozwalimy. <laughs> Może nie tak szybko. O, pokażę wam chyba Ember. Jeszcze nie mieliśmy okazji go użyć, tak, bo widzimy, że PP są niezużyte. No i właśnie, ruchy mają takie coś jak punkty PP. Widzimy to po prawej stronie. Punkty PP to jest jakby skrót od Power Points. To jest ilość możliwych do użycia ruchów. Czyli możemy użyć 25 na przykład Emberów. Jak? Na razie ani jednego więcej. PP możemy później zwiększać specjalnymi przedmiotami, prawda? Ale na razie takowych nie mamy i przez najbliższy czas mieć nie będziemy. No ale okej, pokonaliśmy kolejnego PJ'a i znów zdobywamy troszkę expa. No tak, teraz musimy iść tędy. No i tutaj mamy coś ciekawego, którym tak jakby tutaj, no nie wiem, skarpy, uskoki, o których powie ten oto tutaj człowiek. Widzisz te skarpy wzdłuż drogi? Może to się wydawać straszne, ale można z nich zeskoczyć. W ten sposób możesz szybciej wrócić do Pallet Town. No właśnie, przez nie możemy sobie przeskoczyć. Tak jest, ale teraz sobie narobiłem drogi dłuższej. <laughs> No dobra, w każdym razie tak, chodźmy tędy, znowu przez te trawy. I znów nas coś napadło. Czy będzie to jakiś nowy Pokemon? Jak na razie same PJ. O tak, jest nowy Pokemon. Pokemon Rattata. Jest to Pokemon mysz, może Pokemon szczur trochę bardziej. W każdym razie Pokemon również typu normalnego, podobnie jak PJ, tyle że już nie latający. Pokemon dosyć słaby. Oj, Rattata dostał stan poparzenia. Jeszcze nie mieliśmy okazji zmierzyć się z stanami. Stan na przykład taki jak właśnie poparzenie, między turami zabiera Pokemonowi tam jakąś tam ułamek HP. No i jeszcze dodatkowo poparzenie obniża siłę ataku fizycznego, dlatego też i tak zabrał nam trochę mniej niż powinien.
Mamy oczywiście różne stany, zatrucie i tak dalej, ale o wszystkim się zaraz dowiemy. Wystarczy, że dojdziemy do właśnie Viridian City. No i tutaj mamy jakiś znak, a jak wiadomo, znaki są użyteczne. Porada dla trenerów, właśnie, ruchy są ograniczone punktami PP, czyli powerpointami. Aby je odnowić, musimy dać Pokemona, po prostu pozwolić Pokemonowi wypocząć w centrum Pokemon. No i właśnie, oto jest i ono, Centrum Pokemon. Tak, wylecz swoje Pokemony, Centrum Pokemon. Centrum Pokemon to jest takie właśnie miejsce, które znajduje się praktycznie w każdym mieście i tak podobnie jak u naszej mamy możemy tutaj wyleczyć nasze Pokemony. I tak w naszym Centrum Pokemon, czy chciałbyś wyleczyć całkowicie swoje Pokemony? Owszem. Także weźmie je na sekundkę. No i jego w sumie na razie mam jednego. No i dziękuję, że poczekałeś. Twój Pokemon jest już w pełni sił. Dziękujemy, zapraszamy ponownie. No i jak widzicie, nasz Charmander jest zdrów. I co najlepsze, tutaj nic nas to nie kosztuje, możemy leczyć Pokemony, ile chcemy, naprawdę, naprawdę genialna sprawa. Ale tu mamy parę osób, więc może z nimi pogadajmy. Możesz śmiało skorzystać z tego komputera w rogu. Tak mi powiedziała recepcjonistka. Miło z jej strony. No tak, i to jest właśnie komputer. Komputer, możemy się podłączyć do dwóch komputerów. Możemy się podłączyć do czyjegoś komputera, w którym możemy przechowywać Pokemony. Możemy Pokemony tam wysłać, możemy stamtąd, znaczy stamtąd wziąć, wysłać, po prostu przemieszczać lub przemieszczać itemki Pokemonom. Pokażę wam, jak to wygląda. Na początku z opcji Move. Mamy tutaj boksy. Boksów mamy 14. Boksy oczywiście mają różne designy. Boksy możemy też również przeskakiwać, na jaki numerek chcemy. Możemy również zmienić sobie w nich tapetę na przerozmaitą. No, mamy tutaj dużo na przykład scenerii, możemy naprawdę dowolnie je edytować oraz możemy je nawet nazywać. Na razie nie chcę nazywać żadnych boksów, nie czuję takiej potrzeby. Możemy też deponować Pokemona, ale jeżeli mamy jednego, to nie możemy tego zrobić, a możemy też podjąć, ale na razie żadnych Pokemonów tutaj nie mamy. Możemy też ruszyć przedmioty, ale na razie nie mamy po co. W Centrum Pokemon mamy również mapę, którą możemy sobie podejrzeć i zobaczyć cały region Hoenn. Znaczy Hoenn, co ja mówię, Kanto. Tak, wszystkie tutaj miejsca, prawda, możemy zobaczyć. No i teraz właśnie tutaj, gdzie jest nasza twarzyczka, możemy sobie podejrzeć. Jesteśmy w Viridian City, a wyruszyliśmy z Paletown. Czy przyszliśmy niezły kawałek drogi. No tak, ale oczywiście jedna osoba tutaj, na jednej osobie się nie kończy. Centra Pokemon są praktycznie w każdym mieście, o tym już mówiłem. Lecz Pokemony za darmo, także śmiało można z nich korzystać. No dokładnie. Centra Pokemon leczą twoje zmęczone, ranne lub zemdlone Pokemony. Leczą całkowicie wszystkie twoje Pokemony. Dobrze wiedzieć. No i tak, tutaj również mamy w centrum Pokemon piętro. Co możemy robić na tym piętrze? No cóż, jak widzimy, mamy tutaj dwie konsolki, mamy tutaj Pokebola z masą innych kółeczek przy sobie. No cóż, chyba nie trudno się domyśleć, że tutaj mamy jakby takie centrum łączności, dzięki któremu możemy połączyć się z inną grą. Ale póki co... Ach, strasznie przepraszam, ale Pokemon Wild Cup jest wciąż w budowie.
No właśnie. Więc na razie póki co nie możemy niestety skorzystać z tych opcji. A szkoda. No cóż, dalej zwiedzajmy może Viridian, bo tutaj naprawdę sporo ciekawych rzeczy jest. Tu mam na przykład kogoś. Chciałbyś się czegoś dowiedzieć o dwóch Pokemonach robalach? No okej. Caterpie nie posiada jadu, który z kolei ma Weedle. Musisz uważać, by twoje Pokemony nie zostały ukłute zatrutym żądłem Weedla. No tak, właśnie trucizna jest jednym z innych stanów, właśnie jednym ze stanów, no. Podobnie jak oparzenie, które mieliśmy okazję zobaczyć. Dobra, tu z kolei mamy Pokemon Mart. To jest właśnie sklep, o którym wspominał gość na ścieżce pierwszej. Hej, czy nie jesteś przypadkiem Spartą? No, jestem akurat, także <laughs> wcinamy się tutaj w rozmowkę. No to pewnie znasz profesora Oaka. No ba. Właśnie przyszło jego zamówienie. Mógłbyś mu je dostarczyć przesyłkę? No, także będziemy dzisiaj robili za kuriera. Dostarczymy przesyłkę dla profesora Oaka. Okej, dzięki. Pozdrów go ode mnie. Spoko. Tu mamy jeszcze kogoś. Muszę kupić jakieś potiony. Nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie potrzeba wyleczenia Pokemona. No właśnie. Na razie nie możemy tutaj za bardzo robić zakupów, bo właśnie mamy dostarczyć przesyłkę profesorowi Oakowi. Kiedy już ją dostarczymy i tak dalej, bo wszystko będzie można tutaj załatwić. Słyszałem, że w tym sklepie nieźle sprzedaje się antidotum. No cóż, skoro była mowa tutaj gdzieś o Weedlach, to one zapewne tutaj żyją. I właśnie to jest jeden właśnie z Pokemonów żyjących w okolicy, który może właśnie zatruć. Z kolei tutaj też mam taki ciekawy budyneczek, który jest swego rodzaju szkółką. I tu mamy fajne notatki. A na początku może pogadajmy z tą dziewczyną, bo to jej notatki. <laughs> Ach, próbuję zapamiętać wszystkie moje notatki. No tak, a co tu mamy? Sprawdźmy notatki. Strona pierwsza. Pokebole służą do łapania Pokemonów. Trener może nosić jednocześnie 6 Pokemonów w swojej drużynie. Ludzie, którzy noszą ze sobą Pokemony i je trenują, nazywa się trenerami. Przewróć się na kolejną stronę? No okej, no tu mamy takie właśnie podstawowe informacje. No wszystkie nie będę czytał, ale część z nich poczytamy. Zdrowy Pokemon może być trudny do złapania, więc trzeba go najpierw wyleczyć. Zatrucie, poparzenie lub narzucenie innego stanu osłabi go. Czy czytamy dalej? No okej, tutaj nie ma tego dużo w sumie. Trener Pokemon poszukuje kolejnych trenerów, by z nimi walczyć. Dla trenera bardzo ważny jest słodki smak zwycięstwa. Takim przypieczętowaniem walki jest walka z liderami. Dobra, co mamy dalej? Czwarta strona. Główny cel trenera jest prosty. Pokonać 8 potężnych trenerów, czy takich ważnych trenerów, jakimi są no, liderzy.
Tak, no trzeba się z nimi mierzyć. A jak się z nimi zmierzymy, to pozostaje nam Elite Four w lidze Pokemon. Hej, nie czytaj moich notatek. Okej, już nie czytam. No właśnie, czyli właśnie poznaliśmy właśnie jeden z głównych celów gry. Musimy pokonać 8 liderów, którzy mieszczą się w salach w poszczególnych miastach. No i później jak ich przejdziemy, pójdziemy do Ligi Pokemon i pozostaje nam tylko tam elitarną czwórkę i czempiona. Dobrze. Uważnie przeczytaj to, co jest napisane na tablicy. No tak, a na tablicy z kolei mamy opisane statusy, jakimi są Sleep, czyli SLP, PSN, czyli Poison, Par, czyli Paraliż, Burn, czyli poparzenie oraz Freeze, który jest zamrożeniem. Czyli tak, no nie będę tutaj czytał. W trakcie, jak będziemy mieli okazję spotkać się z takimi stanami, no to opowiem wam, co poszczególne stany, prawda, robią. No i tak, tu mamy jeszcze jakąś akcję. Zapomnij, że tędy przejdziesz! To teren prywatny! O ja. Ach, dziadku. Nie bądź taki. Och, przepraszam, nie pił jeszcze kawy. Aha, skoro nie pił kawy, to nie chce nas przepuścić. No okej. Dobra, to w każdym razie mamy jeszcze domek, który mamy Spirała o imię Spiri, który jest świrka. Mój tatuś uwielbia też Pokemony. Fajnie. Fajnie zdać Pokemonom ksywki. Prościej jest je rozróżnić. Dobrze jest dawać im mądre, jakieś takie mądre, ale zarazem proste do zapamiętania imiona. No tak, tu jakąś notatkę mamy. Spearow, imię Spiri. <laughs> Okej, wszystko co zapisali. No cóż, ja zwyczajnie mam dawać imienia Pokemonom, ze względu na to, że lepiej mi pasują, kurczę, ich oryginalne imiona. W końcu też one po coś są. Dobra, ten ma coś ciekawego do powiedzenia, no nie uciekaj mi, no. Te pokebole przy twoim pasie. Przecież ja mam jednego. A, masz Pokemony, nie? To super sprawa, że możesz używać Pokemonów gdzie i kiedy chcesz. No tak, sprawa naprawdę fajna. No okej, w każdym razie póki co mamy teraz paczkę dla Oaka. No i to w sumie jest wszystko, co mamy do załatwienia w miasteczku Viridian. No i teraz w sumie nie głupim pomysłem byłoby troszeczkę podszkolenie może mojego Charmandera, bo masz poziom 7. I tak zazwyczaj lubię go wytrenować przed pójściem dalej do poziomu 10. Także teraz możemy sobie troszkę skrócić drogę, możemy nawet ominąć tam trawę. No ale cóż, napada nas kolejny dziki Pokemon, jakim jest kolejny Rattata. Poziom 4, o. Właśnie tutaj żyją Pokemon na poziomach od 2 do 4 do 4 na ścieżce pierwszej. Później wraz z przechodzeniem dalej będą coraz mocniejsze Pokemony. No oczywiście różne Pokemony, bo trudno, żebyśmy ciągle spotykali tylko dwa. Wow, cios krytyczny. Skubaniec jeden na farta. Czasem cios krytyczne są naprawdę niewielkie. Stąd też i właśnie mowa o tym farcie. No i Charmander zdobywa poziom 8.
Tak, rośnie w siłę, tam nawet popatrzyłem ile. No bo w sumie walcząc z Pokemonami i trenując, zdobywamy coś takiego jak punkty EV. Punkty EV dostajemy za każdego pokonanego Pokemona. Na przykład pokonując PJ'a dostajemy jeden punkt EV do szybkości, bo to są jakby właśnie punkty X doświadczenia do szybkości. To ogólnie statystyka. No im więcej zdobędziemy, tym bardziej rosną nam statystyki. Czyli walcząc tutaj praktycznie możemy tak sobie nabić EV do szybkości, że nasz Pokemon stanie się coraz szybszy. To działa tak, że 4 punkty EV dają plus 1 do szybkości. Dodatkowo. No oczywiście, żeby nie było zbyt pięknie, ogólnie EV-ów możemy wbić 510, prawda? Z czego 256, nie, 255 na jedną statystykę. No cóż, to może się wydawać trochę zagmatwane, a jeżeli załapiecie, o co chodzi, to naprawdę można stworzyć naprawdę bardzo dobrze Pokemony wyszkolone. No cóż, tak przechodząc po prostu grę, zbijanie odpowiednich EV-ów jest naprawdę ciężką sprawą. Stąd też i <laughs> jakoś zbytnio tutaj nie będę przykładał do tego wagi. Chociaż tak mi się zdarzyło raz przechodzić Pokemon Fire Red właśnie, że wszystkie Pokemony robiłem pod EV. Dobra, ale chodźmy. Chodźmy dalej. Musimy wrócić teraz do Pallet Town i oddać paczkę Oakowi. Tak, idziemy. Fajna muzyczka, prawda? A i jeszcze jeden Pokemon. <laughs> No nie wiadomo, czy to jeszcze będzie ostatni, bo tak, <clears throat> sorry, naprawdę jeszcze kawałek traw nas będzie czekał. Dobra, dla odmiany może Scratch. Zabierzemy połówkę. Oj, nie zabrał połówki. Ha, na szczęście nie trafił. Jedno szczęście. Dobra, to Ember będzie mocniejszy, no bo tak jak mówiłem w poprzednim filmie, ataki typu ognistego użyte przez ognistego Pokemona mają zwiększoną siłę. No i poza tym mamy chyba wyższą statystykę spec ataku, także o tyle fajnie. No i nie napadło nas już nic. No i jesteśmy już w Pallet Town. No i w sumie teraz pozostaje nam tylko odnieść paczuszkę profesorowi Oakowi. A dobra, tak zerknę tylko jak ma się mój Pokemon. No Speed 14, spec atak 16, na najlepsza statystyka. No niestety mamy na Relax, która niestety odejmuje mi szybkość, znaczy, ale za to dodaje obrony. Bo Charmander nie jest jakoś defensywnym Pokemonem, stąd też i właśnie tak to wygląda. Czyli niektóre statystyki odejmują lub dodają, odejmują i dodają niektóre... Nie, niektóre <laughs> natury odejmują i dodają niektóre statystyki lub po prostu nie robią nic. Są też takie natury, które są obojętne. No ale cóż, w dzisiejszym filmie serii Pokemon LeafGreen to by było wszystko. No cóż, nie wyszedł za długi, ale w kolejnym filmie, no, będzie się działo troszkę więcej. Także w dzisiejszym filmie to wszystko. Ja z wami się żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Pokemon LeafGreen. To cześć! Zapraszam was również na moje pozostałe filmy.